Siemanko ziomeczki, z tej strony Janowicki Rolnik, a to mój drugi odcinek z Minecrafta jeden sześć kropka cztery. I witam was wszystkich bardzo, bardzo jeszcze serdecznie. No i może dzisiaj takie małe, na początku, na po-, samym począteczku, małe oprowadzenie po mojej skromnej chacie. To może zaczniemy od y, zewnątrz, żeby zaprezentować mniej więcej jak y, przebiegała budowa i tak. Na początku y, chatę, jak widzicie, musiałem sobie, tam widzieliście w pierwszym odcinku, robiłem sobie takie wykopy pod parcelę, wyrównywałem teren. Jak widzicie, potem sobie, jak już każdy dobrze z was wie, na początku projekt wyglądał mniej więcej to tak, że to była chata tylupiętrowa, była gdzieś dotąd i potem był normalnie płaski dach. Potem muszę tutaj wyjść, znaczy wejść do środka, rozbudowałem sobie górę. Jak widzicie, schody są. Na razie tutaj nie ma nic zagospodarowanego, właśnie może w dzisiejszym odcinku mam zaplanowane dzisiaj ro-, wy-, wykańczanie góry. Tu będzie raczej część mieszkalna, ponieważ muszę się przeprowadzić z te łóżko wszystko tutaj. Więc teraz tak. Mm, tutaj właśnie sobie machnąłem tak, takie co tutaj pomieszczenie. Yy, tu mam takie właśnie piecyki, o właśnie jedzonko. Tu poza mam taki warsztat mini. Yy, pewnie was ciekawi, co to za zejście. Tutaj schodzimy, taka piwnica można powiedzieć. I w piwnicy znajdują się skrzynie. Tu mamy takie śmieci, tu mamy narzędzia, tu mamy jedzonko, tu mamy kobla, tu mamy drewno i ogólnie rzeczy z drewna. No i tu mamy sypkie materiały, ogólnie tak to nazywam. Yy, czyli dirta mamy, coś tutaj mamy żwirów, coś mamy yy, sand, coś tutaj piasku. Yy, teraz, yy, kurde, przekoks-, przekoksiłem trochę w kopalni ostatnio. Yy, pochodziłem sobie po kopalni, no jak widzicie, to was pewnie, kurde, już przykuło, przykuło waszą uwagę na pewno jedenaście diaksów. jedenaście diaksów zdobyte oczywiście przeze mnie, tutaj przez moją osobę, zdobyte jedenaście diaksów bez cheatów, żeby było jasne, bez cheatów zdobyłem jedenaście diaksów. I ogólnie tak, <clears throat> krzemień to jest mniej ważne, złoto tak też trochę, dwanaście złota, dwadzieścia pięć żelaza, pięćdziesiąt pięć redstone'u, yy, lazurytu dwadzieścia cztery, jedenaście węgla. To sobie wezmę. Yy, dam sobie to do jedzonka. Machnę sobie lodówkę później. Mam trochę żelaza, zrobię sobie żelazne drzwi do tej lodówki i w ogóle. To sobie potem machnę. Hmm.
To sobie muszę zrobić skrzynkę chyba na węgiel. Dobra. Ogólnie mm, tak to w ogóle wygląda, mniej więcej tak tutaj ta piwnica. Myślę, dość fajnie, chatka, sama chatka się prezentuje. W ogóle sobie są fajne takie y, szybę i tu też takie okna sobie porobiłem fajne, myślę też. W ogóle wygląd tej chaty jest dość ciekawy, ponieważ jeszcze ją zaraz, zaraz zaprezentuję. Y, teraz patrz, widzicie dach. Y, dach, na dachę, to konstrukcją dachu myślałem. Y, myślę, że taki dach was pewnie, taki wam dach się podoba. Jak dla mnie projekt takiego dachu jest fajny, bo taki, taki lekko zaokrąglony, taki jak typowo w fajnych chatach Minecraft, jeśli chodzi o Minecrafta. No nic ciekawego takiego, tutaj mamy to właśnie takie okienka po dwóch stron, żeby było jasno i koło łóżeczka na razie aktualnie tutaj mam takie okienko. Jakieś małe okienko, żeby było jeszcze bardziej jasno. Yy, tu jest ogólnie, założyłem sobie takie rolnictwo małe, taki swój mały ogródek. Planuję tutaj walnąć taką mini szklarnię. No i tutaj tak, tutaj właśnie, żeby było, dotąd było zboże, a tu było jakieś dynie i tak dalej, i tak dalej. Tu sobie właśnie była taka rzecz, tu było po prostu takie jeziorko. Yy, właśnie jak widzicie sobie pięknie je wyrównałem dookoła i właśnie ładnie obłożyłem to wszystko z dołu tam. A wskoczę sobie tutaj, popływamy sobie trochę. Tu po prostu widzicie, ładnie potem porobiłem, bo tu też trochę węgla było, wykopałem sobie trochę węgla trochę stąd wykopałem. Dobra. No i tak to wygląda dookoła mojej chaty. Na, teraz idziemy do części kopalnianej. Właśnie sobie wczoraj, właśnie wczoraj sobie też przygrałem. Wczoraj sobie właśnie obrobiłem to na, czyli takie na świeżo to jest. Wczoraj właśnie sobie zrobiłem to wejście do kopalni. Myślę, że też wam się spodobało. Takie dość fajne, myślę. No i schodzimy. Właśnie widzicie, też sobie fajnie to schodkami obłożyłem. Dobra. Schodkami sobie to ładnie obłożyłem. Tu ogólnie sobie na tu widzicie, sobie zdobywałem kobla. Mm, tu mam takiego poręcznego crafting table. Tu mam, że po prostu sobie wczoraj, wczoraj sobie właśnie kopałem. Nie, nie, żeby nie dednąć z diaksami i w ogóle z tymi moimi surowcami, więc sobie oddałem je do skrzynki i potem zaś ruszyłem w kopa do kopalni. Czy po prostu kopię, kopię i właśnie idę tam, idę z surowcami, potem od, składam je tutaj, potem zaś idę i potem już wychodzę na powierzchnię. Ale dzisiaj to nie jest mój cel. To nie, w, to chyba w trzecim odcinku sobie pójdziemy w kopalnię, ale tylko chciałem go zaprezentować z grubsza, jak wszystko się ładnie prezentuje, jeśli chodzi o samą strukturę, jeśli chodzi o budowę. Tu sobie takie piękne walnąłem chatkę, jak widzicie, jeszcze raz ją zaprezentuję. Tu sobie właśnie walnąłem tego jakby miejsce, żeby po prostu tutaj że jest mój dom i tu właśnie jak widzicie jest zaznaczone, żebym jak gdzieś tam w pizdu daleko, jest tam kratek, milionów kratek odszedł od chałupy, to żeby potem trafił.
Dobra, teraz co? Mm. Będą mi potrzebne deski. Yy, bo właściwie tam na górze będzie trzeba... A, jeszcze sobie muszę wziąć yy, rusztowanie, czy coś dla prostszego, czyli rusztowanie na przykład może być dirt. Mm. Co będzie trzeba w ogóle oświetlić. Dobra. Pyk, pyk. Dobra. Cyk, cyk. Dobra. Aha. Będzie można? Nie, jeszcze nie będzie można. Czekajcie. Dobra, właśnie można wyskoczyć. Dobra. Tu się za chwilę nietoperze pewnie pojawią, jak znam życie. Może taki, taki suficik walnąć. Chyba to część sufitu sobie później walniemy. Na razie takie, takie właśnie tutaj lekkie wykończenie robimy na górze. Pykniemy światełko. Dobra. Ogólnie mam Optifine'a, bo właśnie te wersje, jeśli chodzi o Basicu, dają nam Optifine'a. To jest fajne. Te podstawowe wersje, bo nie w wszystkich wersjach Minecrafta, jeśli chodzi o Basicu, są, jest taki mod jak Optifine. Dobra, widzicie, troszeczkę mam już troszeczkę inne e, e, no, E Q, czy no inne rzeczy po prostu. Chyba to trzeba zrobić szybki desant. Dobra.
Aha. Jeszcze trochę. Dobra. Co tak cykniemy. Dobra, idę spać. Musi, bo wolę robić jak jest jasno, to się lepiej robi. Dobra, idziemy dalej. Zobaczmy, tu, tu jeszcze mamy drewno. Brak drewna. Lecimy szybko do... To lecimy po, po drzewo. Szybciutko. Tutaj musimy sobie trochę drzewa. Czy ja ogólnie sobie drzewo muszę wziąć? No tylko to zapotrzebowanie, jeśli chodzi o sufit. Ale muszę, ale sobie muszę trochę więcej drzewa, bo wiem, że teraz jeszcze na wykończenie tego tam, tej góry będę musiał troszeczkę zużyć drzewa. Bo drewno to zawsze to jest podstawa, podstawowy surowiec, jeśli chodzi o początki Minecrafta, więc wiadomo, że będzie trzeba nieco troszeczkę użyć drewna, tego drewna będzie potrzebne.
Idziemy dalej. Jak widzicie, troszeczkę już się pobawiłem trochę w drwala, bo skąd, bo skąd miałbym tyle, tyle tamtego wszystkiego. No więc y, lecę, lecę szybko. Mm. Dobra. Już nie będę tego zmieniał, taka fajna koncepcja myślę, że jest. Dobra, co tu by sobie walnąć? Najpierw sobie walniemy skrzynkę. Dobra, walniemy sobie co tam jeszcze? Drzwi, drzwi. Teraz zobaczycie, o co chodzi. To jest taki, taki praktyczny mebel. Nie, czekajcie. Inaczej, jeszcze. Muszę to inaczej jeszcze zrobić, kurde. No kurde. Dobra, teraz chciałem. Yy, teraz... Hmm. Dobra, odbiorę sobie drewna. A jeszcze lecę po jeszcze, jedną, jeszcze jeden przedmiot. Żeby ta szafa... To jest teraz właśnie buduję yy, szafę. Kiedyś tam jak grałem w Minecrafta, o idealnie jeden płotek starczy mi. Właśnie jak kiedyś grałem w Minecrafta, to podpatrzyłem ten fajny projekt na szafę. No po prostu y, kilka sposobów y, na... Tam było dużo odcinków, ileś tam sposobów na y, fajne meble, na meble w Minecrafcie. No, tutaj tylko to sobie do, do, dokładam swój akurat ten pomysł. Dobra, teraz tak, przy, tak żeby nam starczyło miejsca na łóżko, fajne miejsce, miejsce trzeba. Ja lecę z bedem. I tutaj, gdzie fajnie.
O, dobra, trzeba fajnie oświetlić. Bo tutaj cykniemy. Tu. Jeszcze tu. I tu, żeby było fajnie, bardziej jasno. Dobra, taka, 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 taka jasność starczy. Tu mamy fajną szafę na ciuchy. Nie, to będzie inaczej. Tak zrobimy. Mm. Teraz co tu zrobić? Jeszcze fajnego. Co tutaj mam do dyspozycji? Hmm. Nic się tutaj nie zmarnuje, to wszystko będzie wykorzystane, tylko... Dobra. Nie, to inaczej. Tu taką właśnie walniemy sobie, tu to. Nie, to, będzie, to, to nie będzie fajnego zastosowania tutaj. No, trzeba jeszcze jakąś półeczkę walnąć. O tu, że niby... Hmm. Tu jeszcze to będzie miało fajne zastosowanie. O! I to jest rozsądek. Tu walniemy sobie jakieś jeszcze pomieszczenie, pewnie jakąś łazienkę czy coś. Ale to tak wiecie, na marginesie. Hmm. Aha, jeszcze miałem tutaj to dokończyć. Kurde. Dobra. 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 I dobra. Dobra, sufit mamy ładnie wykończony, jak widzicie. No, teraz to tutaj takie trochę przestrzeń mamy dość sporo. Coś tu się jeszcze fajnego walnie. I już chyba mam pomysł co. Mamy, mamy to się przyda. Yy, to się jeszcze nam przyda. Okay, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć patyków. Tyle powinno nam starczyć. Dobra, tak, robimy to. Git. Dobra.
Dobra. Mhm, tak. Nie, czekajcie, to zrobimy inaczej jeszcze. Że muszę lecieć po coś jeszcze, po patyki trochę. Że to jest spory taki jeszcze mm, mebel. Jeszcze dwa starczą. Mhm. Lecimy szybciutko. Tu, tak, tak. Jeszcze jedna płytka. Kurde. Nie wiem, czy się udało. Dobra, to szybko też skraftniemy tutaj. Drewno jest do... Kurde, nie to. Ale w sumie też się przyda może. Płytkę naciskową skraftować. Ale brawo ja. Oczywiście. Dobra, tak, tak i ładnie jest. Też zrobimy taki z takim widoczkiem, siedzonko. No, myślę, że fajnie to zaplanowane. Siedzimy sobie i oglądamy. Ha, też ładne, nie? Mm, no. Tutaj też tak fajnie możemy zaplanować. Hmm. Tu mamy zaplanowane. Tu w sumie możemy to wywalić. Tak, tak, tak to nieładnie wygląda, bo tutaj takie to, a tu. Hmm, no to, no to plan, dobra. To się pobawię teraz, mam nadzieję, że mam trochę tego kobla. Hmm, tak, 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 tak. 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 O! Tak trochę kobla jest. Hmm. Słuchajcie, troszeczkę no. Nie, bo to jest okno. Hm. To wiem, co zrobię.
Teraz jest dobrze. Chyba. Bo jeszcze jedną rzecz muszę zobaczyć też. Bo tak, teraz tak na szybko craftuję. Znaczy craftuję, no buduję, kombinuję i tak dalej. Na, że to fajnie wszystko wyglądało. Ale wiem co za, za, za tego kobla dam. Jakie zamienniki dam. Tu cyk, cyk, cyk. I teraz tak. Tu, tu, tu i jeszcze tu. No i teraz myślę, że to już lepiej wygląda. Tu sobie jeszcze damy. A, brakło. Też mam trochę kobla, więc sobie szybko włókniemy i tam. A, sześć murków. No, wyszło. Dobra. Trzeba troszkę teraz coś zmienić. Dobra. Tutaj, tu i tu. I mamy coś z niczego. Myślę, że to fajnie wyszło. No, jak dla mnie pomysł był jak najbardziej zajebisty. Tylko tak, żeby to się bardziej, bardziej podtrzymywało też, żeby to bardziej ten to może tak do góry puścić, albo nie. To już tak zostawmy, tak zostawię sobie też. Można, można zrobić takie coś, żeby nie, nie musiało to iść do sufitu. Nie, bo chodzi o to, że żeby to się tu z tego, z tej belki puścić tutaj na sufit, żeby to się bardziej trzymało lepiej. Nie, to jest chyba dobrze. Nie, dobrze jest, tylko tutaj nic nie będę zadaszenia dawał. Nie, dobrze jest, fajnie. Jak najlepszy porządeczku. I myślę, że taki mm, pokojos, taki pokój połączony z salonem, można powiedzieć. Coś takiego fajnego wyszło. Coś z niczego zrobiliśmy. Taki nasz nowy dom, <laughs> że tak powiem. Hmm, co tu jeszcze by tak fajnego prowadzić? Gdzie to, co się tu jeszcze w ogóle mamy? To nie. Hmm. I taka fajna półeczka powstała. Myślę, że też fajny pomysł. Tu jakiś obraz się walnie. W sumie. Zobaczymy, co tu pokazuje poradnik.
To wiem, jak się produkt, to wiem. Dobra, to będzie później. To jest grze wielosobowej. Tego nie. To chyba każdy wie, jak się to kraftuje. To to tym bardziej. Hmm. Nie chodzi mi o takie jedną rzecz mi się. Mm. Dobra. Okej. Tutaj muszę pokminić trochę. Dobra. W każdym razie sobie to muszę potem popatrzeć, jak to się robi. Książka nam nic nie pokazuje ciekawego. Mm. No. I w ogóle tak to zrobimy sobie szybko. Chyba ogólnie to, co chciałem, miałem zrobić w odcinku, to zrobiłem. Jakoś tą górę, chociaż zaczęliśmy już budować, ona już jest pięknie nawet kończona, ale tak sobie jeszcze ją potem jakieś mebelki sobie jeszcze jakieś fajne tutaj walniemy, jak się przyjdzie coś do, do głowy. Ale to w innym odcinku, bo w trzecim odcinku ruszamy w kopalnię, żebyście też zobaczyli też robotę w kopalni. Dobra, to ja sobie tam polecę yy, przed moją chałupencję, moją chat, my house. Yy, ziomeczki. Więc tak, ja się będę z wami yy, żegnał. Cześć, trzymajcie się, do następnego odcinka.